Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
Hejka! Witam was w trzecim odcinku Malinki. E, więc tak, zbliżają się wakacje, no to chyba wiecie, co się z tym wiąże, że się zbliżają wakacje. A więc tak, tym, że będzie więcej, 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 więcej filmików na kanale. E, przez rok szkolny nie ma dlatego tyle filmików na kanale, bo po pierwsze chodzę do szkoły, muszę odrabiać lekcje, uczyć się na klasówki, sprawdziany. I no, czasami idę na godzinę ósmą, wracam niby o godzinie pierwszej, a siedzę przy lekcjach do godziny drugiej, trzeciej, więc później jestem zmęczona, nie mam ochoty po prostu usiąść do komputera i nagrywać, czasami usiądę sobie pogram, by się odprężyć. A tak y, też nagrywam wtedy, kiedy mam wenę. Staram się dla was y, często y, rzucać filmiki, najwięcej jak się da. Jak się nie da, no to czasami jest przerwa parę dni, maks do tygodnia. Samo nagranie zajmuje, zajmuje około dwudziestu minut. Ale najwięcej czasu zajmuje montowanie. Najwięcej czasu potrafię przy montowaniu około godziny do dwóch godzin siedzieć. Więc w tym wypadku właśnie dlatego tak się pojawiają filmiki. Rzadko, bo jak nagram, to muszę zmontować, mieć czas na zmontowanie, zobaczenie jak to wyszło, jak to jest na przykład sto dzieci, to się dzieciakom porobić zdjęcia do albumu, a uwierzcie mi, że ponad dwadzieścia zdjęć, yy, no to to jest taka będzie dla was zagadka. Yy, więc tak, Amelka miała dwudziestkę dzieci i każde dziecko miało robione zdjęcie wieku od niemowlaka, toddlersa, dziecko w wieku szkolnym i nastolatek. Może tam dwójka dzieci nie ma wieku niemowlęcia i toddlersa. Zdjęcia czy nawet wieku szkolnego. Tak może się zdarzać. I ci, którzy oglądają ten sezon, to policzcie sobie, ile w sumie zdjęć muszę wstawiać przy montowaniu i podpisując zdjęcie, kto jest na tym zdjęciu. Ile czasu mi zajmuje przy montowaniu wstawianie tych wszystkich um, zdjęć i podpisów. I możecie w komentarzu, jeżeli są komentarze wyłączone, to możecie na maila napisać odpowiedź, który jest brzmi Sister Games Forever Sisters, jak się nie mylę, games małpa gmail kropka p l. Jak źle powiedziałam, w opisie wam podam Prawidłowy, bo również też Was serdecznie zapraszam do sprawdzenia opisu. Bo w opisie również też tam y, piszę, dlaczego długo filmiku mm, nie było. A też są już wakacje, każdy ma wolne od szkoły, więc w związku z tym będę się starała y, Wam wrzucać dużo filmików, a nawet i codziennie, może bywać w przeciągu jednego dnia, może trzy cztery filmiki wlecieć. Teraz obecnie tam się przetwarza filmik na komputerze. Um, już jeden właśnie przesłałam um, filmik dla Was. I naprawdę to nie... Ja, i też czasami jak jestem po całym dniu szkoły, to mi wtedy głowa boli i nie mogę siedzieć przy komputerze. Ale dobra. Um, jeszcze z tym, jak wiem sama yy, z doświadczenia, zanim zaczęłam na YouTubie nagrywać, oglądałam sobie um, youtubera Stu. Na pewno każdy go kojarzy. No i jak oglądałam, myślałam tak, co to za filozofia? Nagrać filmik, jak się kogoś prankuje. Co to za filozofia? Tak? No jak się siedzi od strony monitora, no to tak się wydaje, to za filozofia, nie? A jak się usiądzie od tej strony, za monitorem, nie przed, tylko za monitorem, to już widać, co to za filozofia. Tak samo y, jakiś tam filmik mi zajął około trzy dni,
Cztery.
czy nawet i cztery dni.
Y, cztery i pół dnia, dokładnie.
No tak około tam trzy, cztery dni i pół. Jeden filmik zajął, a trwało raptem, nie wiem, piętnaście minut bądź dwadzieścia. Więc prawdę mówiąc, to nie jest takie hop siup. Chyba że mają to być takie bezsensowne, pocięte, e, pełne, nie wiem, jak, ha, jak ktoś bez przerwy wchodzi do pokoju, coś tam mnie pyta. Chyba że chcecie słuchać, co się dzieje u mnie w domu i siedzieć przez tę godzinę czasu na YouTubie i oglądać godzinny filmik. Tak mocno. Okej, no to w związku z tym, że są wakacje, to y, będzie piosenką tygodnia y, Tyle słońca w całym mieście.
Nie widać.
Okej, tyle słońc, piosenką tygodnia jest Tyle słońca w całym mieście. Tyle słońca w całym mieście. Dzień wspaniały, wspomnienia lata, dzień słoneczny, ćmy. Nagle w y, tłumie w samym środku miasta, ty po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń, dzień przy twarzy, twarz. Szuka pomoc popełnionych ścieżek.
Um, lecz, lecz czy znajdzie nas? Lecz słońce w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami nasze szczęście zacho... zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia. Biegnie w swie... wedle czy świetlem?
Wedle.
Wedle nie. To nie wedle.
Dobra.
Światłem wy. Przepraszam, że tak przerywałam, ale ja stoję, jak widzicie, to przy ścianie, a komputer mam na biurku i trochę był... Nie, wiecie, o co chodzi.
Nie widzę tego.
I właśnie dlatego takie mam zbyt małe, zaś przy dowcipach powiększę. Dlatego tę piosenkę.
Dobra, dawaj dalej.
Dowcipy?
Tak, dowcipy teraz.
Dobra. E, więc tak. Będzie znowu dowcip tygodnia, ale o blondynce, jak ktoś nie chce nikogo em, obrażać, jeżeli ktoś jest, ogląda ten odcinek, tą serię i jest blondynką, z blondynem, nie jest to na celu obrażenia, tylko na celu takim humorystycznym, można powiedzieć. Jak ktoś oglądał Sister Games, to pamięta, że sama byłam jakiś czas temu blondynką. Okej, więc tak, blondynka dowiedziała się, że jest... No zgadujcie, że, że jest. Okej, no to czytam dalej. Blondynka dowiedziała się, że jest w ciąży i płacze, ale ja nie jestem gotowa, żeby mieć dziecko. Nie mam pracy, męża, nawet domu. Nagle wpada na genialny pomysł. A może to nie moje?
Super!
Dobra. Okej, no to przechodzimy do filmu tygodnia. Aha, jak coś to było cięcie i zdążyłam bluzkę przebrać, bo było mi gorąco w tamtej. Więc tak, filmem tygodnia będzie High School Musical trzy. To jest yy, o trójce, można powiedzieć, znajomych, co chodzą do liceum. I yy, to jest bardziej musicalowy film, bym powiedziała. I najlepszy w tym koniec odliczają do wakacji, typu trzy, dwa, jeden, zero. Dzwonek dzwoni, cała klasa chórem, radością wychodzi z tej klasy, tańcząc, śpiewając, że już wakacje są. I naprawdę High School Musical um, trzy polecam, bo super to jest film. Um, również można podpiąć kolejny film do tego okresu, ale to już w czwartym odcinku Malinki y, to będzie y, ten film podpięty. Również możecie napisać w komentarzu, czy kojarzycie ten film High School Musical trzy. No to do zobaczenia. Cześć!
Peter Pan, that's what they call me. I promise that.